Podczas wywiadu, moderator MC robi wspomnienia ze sceny performatywnej. Gdy następny zespół uczestniczący w tańcu wszedł na scenę, moderator MC jest przeprowadzenie krótkiej rozmowy kwalifikacyjnej z zespołem tanecznym i przygotowują się do występu. Zespół biorący udział w konkursie tańca składa się z mężczyzn, pokazujący dynamiczny taniec mocy. Charakterystyczna cecha koreańskiego tańca b-boy, znany jako K-kultura, miesza się w nich harmonia delikatności i dynamiki. To typowy występ taneczny w Korei. Koreańska kultura tańca nowoczesnego opiera się na wyjątkowym, orientalnym przysmaku Korei. I koreańska kultura tańca nowoczesnego harmonizuje z tańcem aktywnym i dynamicznym w świecie zachodnim. Zwłaszcza przez długi czas wielu liderów koreańskiej kultury tańca badał i próbował fuzji taniec wschodu i zachodu. Stworzyli dzisiejsza koreańska wyjątkowa kultura tańca, wykonując taniec eksperymentalny. W przyszłości także koreańska kultura tańca tworzy i będzie się rozwijać nowa globalna kultura tańca. Oglądasz i cieszysz się koreańska kultura tańca w 2023 roku. Ulica Hongdae w Seulu to gorące miejsce, w którym gromadzi się najwięcej młodych ludzi. Istnieją różne obiekty rozrywkowe i restauracje, które lubią młodzi ludzie bardzo. W przeciwieństwie do obszarów Gangnam lub Yeouido, które rozwinęły zaplecze biznesowe, ulica Hongdae charakteryzuje się tym, że składa się głównie z obiektów rekreacyjnych. W szczególności wykazujące różne cechy charakterystyczne dla Korei skupiają się tu placówki dla młodych ludzi. Ponieważ szybko odzwierciedla trendy, które lubią młodzi ludzie. Możesz łatwo nadążyć za najnowszymi trendami w Seulu. Hongik University Street to duża dzielnica handlowa w Seulu wokół Uniwersytetu Hongik, stacji uniwersyteckiej Hongik i stacja Sangsu. Hongdae na ulicy Hongdae to skrót od Uniwersytetu Hongik. Po otwarciu stacji uniwersyteckiej Hongik, Seogyo-dong, dzielnice handlowe Donggyo-dong i Sangsu-dong lub Krajowa Scena Niezależna, które zachowały swoje charakterystyczne dzielnice handlowe. Były powszechnie określane jako Hongik University Street, ale ustalono nazwę Hongdae Street. Oczywiście w rzeczywistości podobnie jak skróty nazw uczelni takich jak Konkuk University i Ewha Women's University są często używane jako nazwy obszarów śródmiejskich. Miejsce to często nazywane jest po prostu Hongdae. Inne znane dzielnice uniwersyteckie w Seulu to Daehak-ro położony w pobliżu stacji Sinchon lub stacja Haihua.
Dzielnica handlowa Uniwersytetu Kobiet Sangshin, dzielnica handlowa stacji Uniwersytetu Narodowego w Seulu, Sharosu-gil, która jest dzielnicą uniwersytecką Uniwersytetu Narodowego w Seulu. I Konkuk University Street po wschodniej stronie Seulu. Ulica Hongdae przytłacza wszystkich, stając się jedną z reprezentacyjnych atrakcji turystycznych atrakcje w Korei poza Seulem jako śródmiejską dzielnicą uniwersytecką. Patrząc na jego wielkość na lata XX wieku, kiedy dzielnica handlowa się powiększyła do okolic, nie będzie przesadą stwierdzenie, że jest to największe śródmieście w Seulu. Obecnie dzielnica handlowa Uniwersytetu Hongik rozrosła się tak bardzo, że niektórzy twierdzą, nie wystarczy używać nazwy uczelni jako nazwy dzielnicy handlowej. W związku z napływem turystów krajowych i zagranicznych powstają trzy duże galerie handlowe wokół stacji uniwersyteckiej Hongik.